Enea Wytwarzanie to firma, która od lat aktywnie angażuje się w rozwój województwa mazowieckiego i wspiera wydarzenia sportowe, kulturalne oraz edukacyjne w regionie. Obecnie jest sponsorem radomskich drużyn siatkarskich Cerrad Enea Czarni Radom i E. Leclerc Moja Radomka Radom oraz klubu piłkarskiego R K S Radomiak Radom.
Maciej Zieliński, witam i zapraszam na program Kontrast w Zebrra T V, a dzisiaj Państwa i moim gościem jest Kazimierz Woźniak, radny ze Stowarzyszenia Radomianie Razem. Dzień dobry, panie radny.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dziś protest wolnych Polaków przed Sejmem organizowany przez Prawo i Sprawiedliwość. Co najmniej dwadzieścia autokarów wypełnionych protestującymi ma wyruszyć z Radomia. Być może już wyruszyło z Radomia do Warszawy, a w drugą stronę, bo z Warszawy do Radomia został przywieziony były szef C B A Mariusz Kamiński. Panie radny, część polityków, ale także i ekspertów obawia się, że to, co się dzieje w naszym kraju, ta nasilająca się polaryzacja oraz dualizm prawny, gdzie praktycznie można już prawie że powiedzieć, mamy dwa sądy najwyższe, K, dwa K R S-y, dwa trybunały konstytucyjne, no a przynajmniej wszystko w tym kierunku zmierza, może nawet doprowadzić do rozlewu krwi.
No panie redaktorze, no ja czuję się w Polsce wolny, ale nie jadę na protest, nie protestuję. Ja wychodzę z założenia, że prawo powinno być jednakowo dla wszystkich. I dla zwykłych obywateli, i dla polityków. W związku z tym, jeżeli chcemy żyć w państwie sprawiedliwym i w państwie prawa, wszyscy powinni być jednakowo traktowani wobec prawa. W związku z tym to jest taka moja wykładnia, jak gdyby filozofia tego, co się dzieje. Ja nie jestem jakimś politykiem sensu strictu, tym, co widzimy w telewizji, jeżeli już to jakimś o charakterze takim samorządowym, lokalnym i tak podchodzę do, do rzeczywistości. Prawo powinno być szanowane i stosowane jednakowo wobec wszystkich. Instytucje prawa powinny być wybierane legalnie i prawnie umocowane. Nie powinno być żadnych interpretacji czy wyjaśnień jednej bądź drugiej strony. Prawo jest prawem.
Mhm. No tak, ale nie powinno być...
I prezydent powinien stać na straży tego prawa, a nie angażować się w jakieś takie wewnętrzne przepychanki.
Mhm. No tak, ale prawo powinno być jedno, interpretacja pewnie też przynajmniej bliska czy zbieżna, a mamy...
Powinny być czytelne prawo przede wszystkim, nie, żeby nie dawać pola właśnie do interpretacji i, i mieszanie w głowach Polakom, prawda?
Mhm. Ale tak się nie dzieje.
Bo co jeden polityk, drugi, trzeci, każdy swoją interpretację przedstawia. Nie. Prawo powinno być jednoznaczne. Jeżeli coś jest niejednoznaczne, to to prawo powinno być poprawione.
Tak. No ale panie radny, to jednak przypomina takie trochę życzenie do świętego Mikołaja, bo dobrze by było, gdyby tak było, ale tak nie jest.
No tak, no ale wybieramy tych ludzi, płacimy tym ludziom, żeby nas reprezentowali i oni powinni robić wszystko, żeby tak było, jak mówię na tym.
Co zrobić? Mhm. No właśnie, ale co zrobić, żeby to wszystko jakby wróciło do, do pewnego, do pewnej stabilizacji, żebyśmy nie mówili za chwilę o dwóch K R S-ach czy dwach, dwóch sądach najwyższych.
Hmm. Nie, no zgadza się, no popełniono w latach ubiegłych szereg błędów, które właśnie konsekwencje mają do tej pory. No bo sięgnijmy jeszcze kilka lat wcześniej, wcześniej, jeszcze za, za prezydenta Kwaśniewskiego, czy jeszcze inny okres czasu i takich dualizmów nie było, takich większych problemów interpretacyjnych nie było. Były okresy, gdzie politycy, już nie chcę po nazwiskach wymieniać, też trafiali za kratkę, ale nikt nie protestował, nikt nie, nie, nie zwoził ludzi, nie było jakichś takich akcji.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, to, co się działo w ostatnich latach i, i przenosi się na obecny okres czasu, no to świadczy o tym, że to państwo zostało, ten system prawny państwa został naprawdę mm, rozbity, jak go nazwę, tak, jeżeli mogę, i tego są konsekwencje.
Mhm.
No.
No tak, czy Polsce w tym, w tej sytuacji będzie potrzebny, a może już jest potrzebny nowy, okrągły stół?
Niewykluczone, że ma pan rację. Niewykluczone, że wypadałoby, żeby ci roztropniejsi politycy naprawdę spróbowali usiąść i zastanowić się, jak z tego dualizmu, czy jeszcze innej formy prawnej, jak z tego wyjąć, jak wyjść, jak uporządkować, bo jak pan dobrze wie, mamy tych organów i sądowych, i innych wiele i tych, tych błędów jest wiele w tych organach. Poza tym nawzajem te organy prześcigają się w interpretacjach, w wykazywaniu, kto jest ważniejszy, czy ma uprawnienia do wydawania opinii, czy nie ma uprawnienia. No jest faktycznie bałagan, bałagan w systemie prawnym.
No to jest bardzo niebezpieczne, bo każdy sobie rzepkę skrobie w takim, w takim, w takim, w takiej sytuacji, a to jest właśnie niebezpieczne.
No, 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 dokładnie, no. Źle, źle, źle to jest robienie wody z mózgu mieszkańcom Polski, Polakom i tak dalej, przez takie właśnie różne medialne informacje podawane przez różne, różne osoby, różnych pseudoekspertów, różnych polityków.
Zła droga, zła droga. Na pewno niczemu dobremu to, jeżeli chodzi o Polskę, nie służy.
No teraz mówi się o neoekspertach, neopolitykach, neosędziach.
Tak, tak, dokładnie. Wybieranych dobrze, wybieranych źle i tak dalej. Tak, no, ja bardzo żałuję, bo wielką rolę do, do odegrania ma tutaj prezydent Polski i no przynajmniej w mojej ocenie, no nie stoi na wysokości zadania, żeby spróbować to uporządkować. Angażuje się indywidualnie w tą sprawę, zamiast próbować y, y, ogarnąć prawnie to wszystko i być takim autorytetem, który po prostu, którym mogliby Polacy, któremu Polacy mogliby zawierzyć i, i, i temu jego działaniu.
Mhm. A działania premiera Donalda Tuska i marszałka Sejmu Szymona Hołowni podobają się panu?
To znaczy tak, ja bym rozdzielił, bo premiera bym nie mieszał specjalnie w to, bo rolą premiera jest co innego, prawda? Czyli prowadzić tutaj Polskę pod względem gospodarczym. Natomiast Szymon Hołownia jako marszałek Sejmu, jeżeli robi to w świetle prawa, jeżeli robi to zgodnie z literą prawa, no to nie miałbym zastrzeżeń. Natomiast jeżeli gdzieś nagina prawo czy coś takiego, robi własne interpretacje, to tu można by mieć do niego pretensje. Także ja rozdzielam co innego, bo ja tu nie widziałem, żeby premier Polski angażował się za bardzo w to, co się dzieje, jeżeli chodzi o te sprawy związane z panem Kamińskim i z panem Wąsikiem, tak? Wasikiem, Wąsikiem, przepraszam bardzo, już nazwisko Wąsikiem uciekło.
Wąsikiem.
Także tutaj premiera bym w to nie angażował, natomiast większą rolę akurat w tej sprawie ma do odegrania e, marszałek Sejmu, czyli Szymon Hołownia.
Mhm. Panie radny, e, zmieniamy temat, e, można powiedzieć, e, wracamy e, do Radomia.
No.
E, Bo problemów Radomskiego Szpitala Specjalistycznego e, ciąg dalszy.
Mhm.
Mówiliśmy już w kontraście o ogromnym zadłużeniu lecznicy. Pod koniec roku wynosiło ono około osiemdziesiąt milionów złotych.
Mhm.
Teraz spółka Polska, Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo domaga się mm, od szpitala uregulowania rachunków za energię.
Mhm. Mhm.
Na dwudziestego siódmego grudnia ubiegłego roku dług wyniósł niemal sześćset tysięcy złotych i w tej sprawie gazowa spółka e, zwróciła się o interwencję do radnych.
Mhm.
Co w tej sytuacji, panie radny, e, mogą zrobić radni i co powinni zrobić?
No ja jeszcze takiej interwencji nie, dos- nie otrzymałem, także nie zapoznałem się z tym tematem. To, że radomski szpital ma problemy finansowe, to tak samo jak chyba cała Polska Służba Zdrowia, bo jakby pan sięgnął do moich wypowiedzi sprzed kilkunastu lat, to jak ja pamiętam, to rok w rok był ten sam problem. Kwestia była tylko skali zadłużenia, jaki w danym roku miał, ale jak pamiętam zawsze chyba rok jeden y, pamiętam, gdzie Szpital zamknął się bodajże na zero. A tak to rok w rok zawsze były straty, jeżeli chodzi o funkcjonowanie szpitala i także nie dziwię się.
To gdzie jest problem?
No właśnie, gdzie jest problem? Na pewno problemem jest kilka elementów, bo najpierw spójrzmy na to sensu stricto, czyli według litera prawa. Służba zdrowia powinna być zgodnie z konstytucją w gestii państwa, czyli wszystkie te kontrakty, które realizuje Służba Zdrowia, powinny być finansowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, czyli jednostkę powołaną, która by organizowała to lecznictwo i finansowała to lecznictwo. I tu jest jak gdyby pierwszy pies pogrzewany. Wzrosły stawki na, na tę składka zdrowotna, tak to się bodajże w skrócie nazywa, a okazuje się, że szpitale wcale nie dostają więcej pieniędzy, bądź koszty, które są związane z prowadzeniem lecznictwa, rosną zdecydowanie szybciej, aniżeli to, co ma do zaoferowania, te środki, które ma do zaoferowania Narodowy Fundusz Zdrowia. Także tutaj wielkie zadanie stoi przed nowym ministrem zdrowia, żeby naprawdę przyjrzeć się temu, jak to wszystko funkcjonuje i gdzie, gdzie te problemy wynikają, bo ja słyszałem już o szpitalach czy o tych klinicznych większych, że tam już setki milionów to jest norma, jeżeli chodzi o zadłużenie. Jak pan dobrze wie, Radomski szpital, ten miejski, czy ten na Tochtermana, jest w gestii samorządu radomskiego. W związku z tym, jeżeli strata będzie, no to niestety zgodnie z przepisami prawa Rada Miejska, prezydent miasta musi po prostu pokryć tą stratę, czyli dofinansować szpital.
Mhm. No czyli mówimy tutaj o kwocie sześciuset tysięcy złotych.
No to akurat nie, nie jest duża, to może nie jest duża kwota, dlatego jestem troszeczkę zaskoczony, że przy takiej kwocie już ta P G N I G już robi larum, ale ja z drugiej strony ich rozumiem, no oni też chcą, żeby im się te finanse jak wszystkim zamykały.
To jest ta ostatnia kwota. Mhm.
No będziemy musieli się jako Rada Miejska pochylić nad tematem, tylko musimy pamiętać o jednym. Miasto może wspomagać szpital, ale tylko w zakresie majątkowym, czyli remonty, doposażenia, ok. Natomiast na bieżące utrzymanie szpitala muszą wystarczyć pieniądze z kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia. Nie wiem, będzie nowy e, dyrektor szpitala, jest, no nie znamy i szkoda, że to się przeciąga, jest tam rada.
Mhm. No cały czas nie, nie, nie znamy jeszcze. Czy jeszcze w tej radzie, w tej kadencji Rady poznamy nazwisko?
No mam nadzieję, powinno być. No nie można sobie pozwalać na to, żeby przedłużać te, te procedury, żeby nie było gospodarza. I on się po prostu musi przyjrzeć funkcjonowaniu, zobaczyć, czy tu są jakieś rezerwy finansowe, czy ich nie ma.
Mhm.
No bo naprawdę no, każdy może przyjść swoją opinię wyrażać, ale jeżeli się nie zapozna z tym, co faktycznie w tej placówce się dzieje, jakie są koszty, gdzie są te koszty generowane, z czym one są związane, czy z czynnikiem ludzkim, czy z Czynnikiem majątkowym, utrzymania i tak dalej, no to trudno wydawać opinię. Ja chcę, nie chcę wyrastać tutaj do rangi eksperta, który mam y, sposób na rozwiązanie tego problemu. Po prostu potrzebny jest dobry gospodarz y, w szpitalu miejskim w Radomiu na Tochtermana i mam nadzieję, że ten wybór nastąpi jak najszybciej i będą podjęte takie działania, gdzie nie będziemy zaskakiwani, chociaż wykluczyć nie możemy, że takie sytuacje będą powstawały, bo mówię, jeżeli te koszty będą rosły w sposób niebotyczny przy określonych składkach na Narodowy Fundusz Zdrowia i tym, co Narodowy Fundusz płaci za kontrakty, to w latach następnych sytuacja może się powtarzać.
Mhm. Mhm. Ale to, co możemy powiedzieć na dzień dzisiejszy, to to i też zapewnić naszych widzów, że na pewno Radomskiemu Szpitalowi Specjalistycznemu energii nie zabraknie.
Nie, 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 na pewno nie, zagro-, nie, nie ma zagrożenia, że będzie zamykany czy ograniczany w działaniu i tak dalej. To mogą być czasowe y, utrudnienia z płatnościami. No, dobrze pan wie, że jeżeli chodzi o gaz, to to zużycie jest największe w okresie zimowym, czyli te koszty są generowane tak naprawdę na pięć miesięcy, czyli listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec. Tu następuje kumulacja tych kosztów, natomiast w okresie letnim już te koszty są zdecydowanie niższe, bo one są związane chyba tylko z dostarczaniem ciepłej wody na potrzeby szpitala. Także na pewno akurat w zakresie tego przedsiębiorstwa te problemy są problemami okresowymi, ale mówię, nie można wykluczyć, że te problemy się będą gdzieś powtarzały. Dlatego pierwsze, co Rada Miejska wybrała swoich przedstawicieli do komisji konkursowej i uważam, że jak najszybciej powinien być przeprowadzony konkurs na dyrektora szpitala.
Mhm.
Potrzebny jest naprawdę dobry gospodarz, taki z otwartą głową, który jest w stanie ogarnąć funkcjonowanie niełatwej dziedziny. Powiedzmy sobie szczerze, niełatwa służba zdrowia nie jest łatwą dziedziną, jeżeli chodzi o zarządzanie i taki gospodarz musi mieć tutaj, powtórzę się, otwartą głowę, żeby to ogarnąć i, i naprawdę stwierdzić, że faktycznie takie koszty są kosztami uzasadnionymi.
Mhm. No na pewno otwartą głowę trzeba mieć w najbliższych miesiącach w sposób szczególny.
Mhm.
Zbliżają się wybory samorządowe.
Mhm.
Właśnie o tej otwartej głowie porozmawiamy i o tym, o bezpartyjnych radomianach, którzy już w grudniu zapowiedzieli, że wystartują, ale w grudniu nie padło jeszcze z kim i kto będzie kandydatem na prezydenta.
Tak. Mhm.
Kto będzie kandydatem na prezydenta i z kim państwo pójdą do wyborów?
Mhm. Mhm. Panie redaktorze, Bezpartyjni Radomianie to jest zlepek trzech stowarzyszeń, czyli Stowarzyszenie Radomianie Razem, Wspólnota Samorządowa i Bezpartyjni.
którzy funkcjonowali kilka lat. Największy staż w tym wszystkim mają dwa stowarzyszenia, czyli Radomianie Razem, który zaczęło funkcjonować w latach dziewięćdziesiątych, później Wspólnota Samorządowa i Bezpartyjni. To jest taki najkrótszy staż, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. W poprzednich wyborach samorządowych uznaliśmy, że łączymy trzy stowarzyszenia i idziemy pod szyldem Bezpartyjni Radomianie. I w okresie od tamtych wyborów cały czas te więzi utrzymywaliśmy i ten szyld był zachowany, a niezależnie od tego, tak jak w przypadku Radomian Razem, gdzie jestem przewodniczącym Rady Programowej, po prostu to stowarzyszenie funkcjonuje, działa, spotyka się ze swoimi członkami, z mieszkańcami, podejmujemy tam różnego rodzaju inicjatywy.
Mhm. Mhm. Czyli stawiają państwo warunek, że to musi być pod tym szyldem.
Nie, nie, nie. Po prostu i tak od miesiąca października, listopada zaczęliśmy się zastanawiać nad tą formułą, czy startujemy, jeżeli jaka to formuła, czyli uznaliśmy, że ponieważ pięć lat temu była ta formuła Bezpartyjni Radomianie, że załóżmy utrzymujemy tą układ koalicyjny. Następnie po analizach, chociażby po doświadczeniach wyborów parlamentarnych, no uznaliśmy, że z uwagi na to, że mieszkańców Radomia ubyło nam, mamy poniżej dwustu tysięcy, czyli mandatów już nie będzie dwadzieścia osiem, tylko będzie dwadzieścia pięć mandatów, czyli pięć okręgów pięciomandatowych, że ta formuła rozdrobnienia, czyli startowania wyborów wielu stowarzyszeń przy metodzie D'Hondta, która, <laughs> metoda D'Hondta, którą wprowadzili politycy po to, żeby wspierać duże ugrupowania, ona zabiera szansę, możliwości mniejszym ugrupowaniom, mniejszym stowarzyszeniom, że po prostu najlepszym rozwiązaniem jest budowanie dużych bloków wyborczych.
Czyli trzeba iść razem. Mhm.
I tak jak pan powiedział, w miesiącu grudniu ogłosiliśmy to, że jesteśmy otwarci, szukamy koalicjantów do tworzenia większego bloku i na tą chwilę Na tą chwilę, na tą chwilę prowadzimy z dwoma takimi grupami takie rozmowy.
To kto tam będzie? Mhm. No i gdzie państwo szukacie? Z kim państwo rozmawiacie?
Z jedną są mocno zaawansowane, z drugim jest to w powijakach, dlatego że ten drugi blok to jest dopiero na etapie tworzenia, prób, rozmowy, troszeczkę opóźniony jest, ale mam nadzieję, że już do końca stycznia definitywnie zamkniemy sprawę na tym.
Mhm. Ten blok to blok prezydenta Radomia Radosława Witkowskiego?
Ja nie chciałbym na tą chwilę tutaj jeszcze ujawniać tego, dlatego że my mamy swoje pewne propozycje programowe i chcemy, żeby każdy nasz koalicjant, czy większy, czy mniejszy, po prostu Jeżeli nie w całości, to przynajmniej nasze pomysły, nasze rozwiązania zadeklarował, że będziemy je wdrażali. Nie chcemy iść na takiej zasadzie, że przylepiamy się do kogoś, że weźcie nas na listę. Nie. Jeżeli już, to tworzymy jakiś blok wyborczy, ale i blok i programowy, że po prostu mamy wspólne cele, wspólne zadania. Ja sobie zdaję sprawę, że nie ma możliwości sto procent tych planów naszych zrealizować, ale niech przynajmniej ktoś zadeklaruje.
No musi być kompromis.
Do, dokładnie, pan powiedział tak, jak powinno być, czyli dwie trzecie tego, jeżeli by nam się udało znaleźć kompromis, że one, te pomysły mogą być realizowane, to już będzie dobra, dobra droga, dobry kierunek do tego, żeby tą koalicję taką wyborczą zawrzeć.
Mhm. No i kandydat...
Naprawdę nie ma wyboru. W samorząd- w wyborach metoda D'Hondta zmusza do tego.
Mhm.
My tworzyliśmy różne bloki takie niepolityczne, jak pan dobrze wie. No i się okazuje, że mamy określony procent swoich zwolenników poparcia, ale przy tej, w momencie, kiedy tych mandatów jest coraz mniej, czyli próg otrzymania chociaż jednego mandatu podnosi się w górę, po prostu no, jest konieczność tworzenia takich bloków. Tylko mówię, bloków na jakichś rozsądnych zasadach, bloków programowych, a nie tylko na takiej zasadzie, że weźcie mnie, bo...
Mhm. No i jeszcze jedna rzecz, czyli kandydat na prezydenta miasta Radomia.
Mhm.
No chyba nie byłoby dużym zaskoczeniem dla bacznych obserwatorów tutaj naszej sceny politycznej w Radomiu, gdyby tym kandydatem okazał się obecny prezydent Radomia Radosław Witkowski.
No, ja byłem na spotkaniu, które było w miesiącu grudniu bodajże w Kamienicy Deskorów, gdzie prezydent Witkowski ogłosił to formalnie, że zgłasza swoją kandydaturę do startowania w wyborach i dla mnie jest to naturalne, naturalne, naturalna taka deklaracja, bo jak wiadomo, żeby coś, jakieś większe efekty osiągnąć, to ta jedna kadencja troszeczkę jest za mało, nawet dwie, dwie dla tego.
Mhm. Mhm. No i też naturalne dla pana po, po powtórne poparcie
My, ale w jakim kontekście? Dla stowarzyszenia, dla naszego bloku?
dla prezydentury i dla kandydata obecnego prezydenta.
No to mówię, to ta sprawa się wyjaśni w najbliższym czasie, jeżeli już domówimy te wszystkie elementy i zobaczymy.
Mhm.
Jeżeli się okaże, i to tak, powiedzmy, że w tym, z jednymi ugrupowaniami to jesteśmy tak na jednej czwartej, a z prezydentem jesteśmy gdzieś na poziomie gdzieś sześćdziesięciu dwóch trzecich, załóżmy.
Ale są państwo bliżej czy dalej? A z prezydentem? Okej, no to dużo.
Jesteśmy dużo, no ale wie pan, często <laughs> powiem dokładnie, diabeł tkwi w szczegółach i tych szczegółów nam jeszcze zostało troszeczkę do domówienia, bo ogólne...
Diabeł tkwi w szczegółach, tak? Mhm. No i o tych szczegółach na pewno będziemy rozmawiali w, w najbliższym czasie.
Mhm. No, bo żeby tak dokończyć, bo ogólne warunki to w dużej części, jak pan pamięta, ja się zgadzam z polityką prezydenta Witkowskiego. Zresztą to, co dawałem e, zawsze głos na forum Rady Miejskiej, że w większości zdecydowanie popierałem jego o, tą politykę, którą on prowadził i z tego, co przedstawia na kolejną kadencję, no to praktycznie jako, mówię, że tak powiem, stary samorządowiec zgadzam się, że tutaj pola manewru w pewnych rozwiązaniach nie ma. Natomiast no, jeszcze no, trzeba rozpisać to, co by się chciało osiągnąć w najbliższej kadencji, co dla miasta zrobić, jak tą politykę ukształtować.
Kazimierz Woźniak, radny ze Stowarzyszenia Radomianie Razem, był gościem dzisiejszego programu Kontrast. Dziękuję, panie radny.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Ja również dziękuję państwu i oczywiście zapraszam na kolejny Kontrast. Maciej Zieliński, kłaniam się nisko. Do zobaczenia.
Enea Wytwarzanie to firma, która od lat aktywnie angażuje się w rozwój województwa mazowieckiego i wspiera wydarzenia sportowe, kulturalne oraz edukacyjne w regionie. Obecnie jest sponsorem radomskich drużyn siatkarskich Cerrad Enea Czarni Radom i E. Leclerc Moja Radomka Radom oraz klubu piłkarskiego R K S Radomiak Radom.